Czy nadam do tego?
Polski aktor teatralny i filmowy, grający w wielu znanych polskich produkcjach, a także wykonawca piosenki aktorskiej. Mowa o Piotrze Machalicy. To właśnie na jego koncert w sobotni wieczór zebrały się tłumy mieszkańców Kolbud i okolic.
Piotr Machalica, jak sama okoliczność wskazuje na to, obchodzi 30 lat na scenie. Jest to dla niego bardzo ważny jubileusz, a przecież wiemy, że jest znakomitym aktorem. Nie do końca wszyscy wiedzą, jakim jest piosenkarzem i jaką muzykę śpiewa. Przyznam się osobiście, że też nie do końca znam muzykę w wykonaniu pana Machalicy, aczkolwiek jestem jego fanem, jeśli chodzi o jego aktorstwo, o aktorstwo również jego ojca. No i zobaczymy. Postanowiliśmy zaprosić mieszkańców gminy Kolbudy na ten koncert po to, aby zaprezentować trochę z innej półki muzykę, nie tylko rockową, nie tylko jazzową, również tą aktorską. Mam nadzieję na spędzenie wspaniałego wieczoru.
Choć tematyka niszowa, to znany aktor przyciągnął do siebie rzeszę wiernych fanów. Prezentował utwory refleksyjne pełne wartościowej treści. Sława aktora i niezwykły klimat. Czy właśnie takiej muzyki słuchają mieszkańcy gminy?
Każdej muzyki chyba trzeba słuchać tam w jakichś ilościach. Przede wszystkim go jakoś tak kojarzę z Bułatem Okudżawą i z programem trzecim Polskiego Radia.
Może nie jest to jakiś nasz koronny <laughs> gatunek muzyczny, ale chętnie.
Preferowany gatunek, ale każdy.
Chętnie słuchamy każdej dobrej muzyki, a szczególnie jesteśmy ciekawi pana Piotra, bo znamy go raczej z dokonań aktorskich niż muzycznych.
Grażyna Łobaszewska, Mieczysław Szczęśniak czy Artur Andrus. Kolbucka kultura prezentuje wysoki poziom i dba o dobry humor i atrakcje nawet dla najbardziej wymagających mieszkańców. Jednak takiego człowieka jeszcze nie było.
Myślę, że Piotr Machalica to naprawdę kultura przez duże Q, jak to mówi mój znajomy. I to naprawdę na początku roku było nam bardzo potrzebne. Po Orkiestrze Świątecznej Pomocy zespół Loka, który gra wiadomo jaką muzę. Ta muza jest właśnie dla konkretnej grupy odbiorców, którą widzimy już tutaj na sali.
Gdyby nie bieda. Panie Kaziu, niech pan leje. Nie krępując się mym stanem, ja się trochę z siebie śmieję, ale również trochę z pana. Pan za dużo ma przed sobą, ja zbyt mało. Tak to jest. Oby nam się jeszcze chciało. Panie Kaziu, jazz!
Publiczność w zadumie słuchała prezentowanych utworów. Panował niebywały klimat, który nie sposób opisać słowami.